Warto było nam zaufać, bo nikt tego wcześniej nie zrobił. Padały głosy na różne partie, różnych reprezentantów, ale oni tego nie wywalczyli, a my to zrobiliśmy. Drodzy Państwo, dzięki głosom na Prawo i Sprawiedliwość mieszkańców powiatu krotoszyńskiego mamy aż 6 parlamentarzystów, panie i panowie posłowie. W ramach tej szóstki mamy dwoje ministrów i przewodniczącego Komisji Samorządu Terytorialnego Sejmu Rzeczypospolitej, niezwykle ważnej komisji wpływowej. I dzięki tak silnej reprezentacji udało się nam wywalczyć wiele projektów w Wielkopolsce Południowej. Drodzy Państwo, 100 obwodnic. 100 obwodnic w 16 województwach daje nam około 6,25 obwodnicy na osobę, na województwo. Proszę bardzo, panie aktorze. Ponieważ jestem byłym rzecznikiem rządu, jesteśmy kategoria media friendly, to poczekamy, prosimy tylko o sygnał, jak pan będzie gotowy. Dobrze. Drodzy Państwo, 100 obwodnic, 16 województw w naszym kraju. To prosty rachunek matematyczny, wychodzi 6,25 obwodnicy na województwo. W województwie wielkopolskim mamy 8 obwodnic, a to oznacza, że w innych województwach, żeby była ta średnia 6,25, musi być mniej. Na przykład w województwie opolskim, świętokrzyskim są po 4 obwodnice. U nas jest aż 8, ale uwaga, w województwie wielkopolskim są 4 okręgi wyborcze, jak wiemy, prawda? Więc nawet przy tych 8 wypadałoby po 2 na okręg wyborczy. Tymczasem w Wielkopolsce Południowej mamy 4 obwodnice w samym tylko okręgu obejmującym Wielkopolskę Południową. W innych okręgach są po jednym. I drodzy Państwo, to jest przykład tego, że mieszkańcy Krotoszyna głosujący na Prawo i Sprawiedliwość robili dobrze, bo 6 parlamentarzystów, 6-osobowa reprezentacja ma ogromną skalę oddziaływania, tak? Tylko 1/4 Wielkopolski, tylko okręg południowy Wielkopolski Kalisko-Leszczyński zdobył dla siebie 4 obwodnice, a więc tyle, ile całe województwa w innych częściach Polski. To jest przykład na skuteczny lobbying i skuteczną współpracę. Ja jeszcze dodam, że Sukces i pracę, i lobbying na rzecz jakiegoś projektu jest zawsze łatwiejszy, jeżeli jest dobra współpraca po drugiej stronie. I na przykład jeśli chodzi choćby o obwodnicę Koźmina Wielkopolskiego, to to, że tam od dawna wszystko było wzorowo przygotowane ze strony samorządu, bardzo w wpisaniu na listę tego projektu pomogło.